Cześć, jestem Iwona ze sklepu Sagatia kropka p l. Poznajcie perukę Fuksja. Peruka Fuksja jest to peruka wykonana z opaską elastyczną, zapinaną od wewnątrz z tyłu głowy, pod włosami. Zapinana jest na rzep, tu jest regulacja, pasuje praktycznie na większość obwodów głowy, z tego względu, że regulujecie wysokością rzepa. Opaskę można zapio-, umocować na samym brzegu głowy, bądź troszeczkę dalej, jeżeli obwód głowy jest większy i ta część tylna okazałaby się troszeczkę za płytka, za mała, można ją nosić po prostu w tylnej części głowy. Dlaczego? Dlatego, że ma grzebyczki, które wczesujemy na czubku głowy, a także drugi grzebyczek od spodu, od wewnątrz. Peruka Fuksja ma bardzo ładnie wyglądające, e, takie półmatowe z wyglądu włosy termiczne. Nie ma ich dużo, ale przez to, że ma takie fajne loczki, sprawia wrażenie, że tych włosów jest więcej. Niesamowicie miła w dotyku, przyjemna, e, i ma kilka kolorów. Jakie? Zapraszam serdecznie do sklepu Sagatia kropka p l. Model Fuksja.